Cześć!
Dzień dobry!
Witamy w samych quizach i dziś tematem jest dzieciństwo. No na samym początku nam ile dziecka jest w tobie wyskoczyło, także no pomyśleliśmy, że dziś Dzień Dziecka! Także no, quizy o dzieciństwie. Idąc na zakupy spożywcze, najdłużej przebywasz w dziale. Ze słodyczami, z fast foodami, z warzywami i owocami, z nabiałem, z pieczywem, z alkoholem.
Z... Dziecko z alkoholem. Ja ze słodyczami.
No dobra, no. Ja z owocami i warzywami. No serio, ja z owocami.
Co?
No ja to zaznaczam, ja z owocami.
Ja, o.
Czy zdarza ci się czasami obejrzeć bajkę?
Ciągle! Cały czas.
Jak akurat leci jakaś fajna.
O.
Co najchętniej zjadłbyś na obiad? Ale teraz, tak, teraz.
Na obiad pierogi łososia.
Naleśniki, pierogi, łososia, schabowego rosołu.
Ja teraz schabowy.
Pierogi.
Bo teraz przed chwilą jadłem.
A może... Ale to ładnie wygląda.
No, ała. To bym zjadł teraz.
Naleśniki. No. Lubisz pić kawę? Nie.
Nie.
Czy miewasz czasami tak zwane głupawki? Tak, wśród przyjaciół i to bardzo, bardzo często.
Tak. Tak. Mam ciągle.
Czy myślisz czasami o studiach?
Nie.
Nie, jeszcze mam na to czas. Lubisz działać spontanicznie. Wiesz, co to znaczy?
Nie.
Czyli, że nagle. Tak, nagle.
Tak!
Czyli czy tak. Ja nagrywam nagle. Nawet nie mam pomysłu na film i mi wychodzi jakoś.
Co? Tak.
Czy jesz delicje warstwami?
Tak.
Tak.
Lubię galaretkę wyciągać z tego.
Wolisz film czy serial?
Film.
Film.
Seriale są głupie. Którą aplikację najbardziej lubisz?
Facebook, Snapchat, Instagram, YouTube.
YouTube.
Ale na drugim miejscu u mnie jest Instagram. Czego najbardziej boisz się w przyszłości? Że nie znajdę miłości swojego życia, choroby, nagłej śmierci, płacenia rachunków, pracy, mieszkania bez rodziców, niczego się nie boję. Ja płacenia rachunków, tak ci powiem.
100% dziecka!
What? 100% dziecka! Nie! A słodki ten chłopczyk.
Fuj, brzydki.
<laughs> Dobra. Uwielbiasz zabawę, lubisz spędzać czas z najmłodszymi. Lubię.
Ja też.
Nie rozumiesz pojęcia dorosnąć. Cieszysz się chwilą i nie myślisz o konsekwencjach. Jesteś bardzo wesoły i dużo się śmiejesz, pozazdrościć nastawienia do życia. Pochwal się wynikiem w komentarzu. Dziękuję ci bardzo.
Nie chwal się komentarzem.
Nie będę się chwalić.
To dobrze.
<laughs> Szukajmy
Więc <clears throat> zaczynamy. Dzieciństwo. Ty już to szukałaś.
No kiedyś. Dzieciństwa, także.
<clears throat>
Kiedy wydoroślejesz?
O!
Zobaczymy. Ten quiz robimy, każdy quiz robimy razem. Razem.
Chciałem.
Okej. Wybierz pokój. A to bardziej dla dziewczynki, nie?
Pokój środkowy.
Ten środkowy. To jest i dla dziewczynki, i dla chłopca, także. Jak określiliby cię twoi znajomi?
Oj.
Także, no nie wiem.
Towarzyskie. Jak byś mnie oceniła?
Chyba każdy jest z nas optymistą, tak?
No ja jestem.
No jest, no jest. Twój ulubiony kolor to zielony.
Ale na drugim jej. Co?
Zielony mój ulubiony kolor. A twój?
O, jest niebieski, czyli też to wybieram środkowy.
Co robisz w wolnym czasie?
Śpiewam, tańczę.
Śpiewam, tańczę, idę na miasto ze znajomymi.
To!
Czy tam słucham? No, na miasto to ja nie idę.
Na środku. Ja. No nie mamy gdzie. <clears throat> No.
Ale do Boba jadę z Mateuszem. Ale też, no szkoda, że tu nie ma, nagrywam na YouTube.
No.
<laughs> Bo bym to zaznaczyła.
A ja bym nie. <laughs> Wybierz zestaw.
Wybierz zestaw. To bardziej dla dziewczyny, więc ja wybiorę.
To ten.
Nie, to jest ładne.
Co?
Wybierz obrazek. Teraz ty może.
Obrazek?
Mhm, obrazek.
Czemu to są same dziewczyńskie?
Ten nie jest dziewczyński taki.
Ten z motylami i kamieniami.
Gdzie to jest tu?
No. Ten mi się nie podoba. <clears throat>
Zdaj się na los.
Serce, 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 serce.
Te w środku. Jesteś już blisko.
Czego?
Piąteczka. No, wyszło w nas.
Jesteśmy blisko wydoroślenia!
Ale było 100% dziecka, także no.
<clears throat>
Dzieciństwo szukamy.
A to? Dobra.
Czy odgadniesz, jak wyglądały gwiazdy w dzieciństwie?
Nie, bo już to robiłaś.
Tak?
No, nie pamiętasz.
Okej. Czy rozpoznasz polskich celebrytów po zdjęciach?
A to? Nie.
Nie. Co wolisz? Smaki dzieciństwa. Dobrze.
O!
Smaki dzieciństwa. Który z tych smaków lubisz najbardziej?
Flipsy lub...
Powiem wam, że ja kiedyś jadłam flipsy.
Ja nie jadłem. A czekaj, to są...
Ale najbardziej...
Aha, to są te, jak są te tygryski.
Mhm, to są takie flipsy były kiedyś.
No, czekoladowe. Nie, ja lubię truskawkowe.
Ja też. Ja bardziej lubiłam truskawkowe, no.
One są pyszne.
Nie wiem, bardziej każde dziecko przepadało bardziej za czekoladą, a ja lubiłam truskawki.
Czekoladowe. Mi bardziej smakowało na tym.
Który smak wolisz?
Fromadże.
Papryka, fromage, nie?
No, mi smakowało ten. Mi smakowało truskawką i fromage mi smakowało.
No, widzicie? Które z tych gum najbardziej lubisz? Ja, o, to są z dzieciństwa!
O, to... No, to są dobre.
One są z dzieciństwa, powiem wam.
Tylko nie... Ja ich nie mogę już znaleźć.
No właśnie, one już chyba nie są w sklepach dostępne, tylko gdzieś tam na jakimś rogu, ale
Ja lubiłem. Orężadę piłem.
piłam to.
No, jest dobre.
Tego nie piłem. Nie piłam, powiem wam.
Nie piłem.
Ale orężadę piłam.
To piłem, to piłem. No, tego jest pełno.
<laughs> Mhm. Jadłeś watę cukrową prosto z patyka czy rękami? Rękami! Ja jadłam rękami!
Ja z patyka. Ja tak z patyka i się zawsze cały kleiłem.
A ja zawsze jadłam rękami. Jak jadłeś Oreo?
Jak jadłem?
Ja najpierw wylizywałam krem, ci powiem.
No. Mhm, tak się robiło.
<laughs>
I robi.
No. W jaki sposób jadłeś naleśniki? Ja teraz jem takie złożone w trójkąt, ale kiedyś jadłam takie w rurkę.
Ja jem takie.
W rurkę, nie?
No.
A ja jem teraz takie w trójkąt. No ale jak byłam dzieckiem, to znaczy jak byłam młodsza, to jeszcze jadłam zwinięte w rurkę.
Ja nadal tak jem. Ja takie jadłem.
Okej, czyli już. I nadal dzieciństwo.
Ale watę to jadłem tak om nom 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 od razu. Nie jadłem jakoś tak, wyrwałem se ręką, hom. Tylko tak od razu jadłem.
Dzieciństwo.
Ty jadłeś tak ręką?
No ja no ręką, powiem ci.
Ja nie jadłem ręką. Czy robiłeś te rzeczy?
Nie, to już...
No już nic nie.
Co już nie ma nic.
A to?
Ile wiesz o kreskówkach lub bajkach? Nie.
Nie.
Czy rozpoznasz polskich celebrytów po zdjęciach z dzieciństwa?
No przecież ty nie znasz jakiś...
Anna Mucha. Nie znam jej, ale wiem, że to jest dziewczyna na pewno, <laughs> bo Anna.
Anna Mucha. Mucha? Ona jest muchą?
Dobrze. Ewa Farna.
O, to znam.
No i powiem wam, że chyba ta, bo ona tak śpiewa, nie?
Ale tu nie...
Nie?
Już nie rozpoznam.
To? Tak to. Alicja... Ja jej nie znam.
Blachet Czursi. Mi się o właśnie to.
Tu byłam. Natalia Kukulska.
Kukul.
Nie znam tej Kukulskiej. O.
<laughs>
Dawid Kwiatkowski. To chyba on jest, nie? Taka jego minka Dawida.
No.
Nie? To Dawid? Nie, to nie jest Dawid. To jest Dawid! No na początku, no to jest Dawid. Mateusz Damiański. Damiański.
Czemu moje imię?
Skąd?
Ale nazwisko już nie.
Dobrze, Mateuszu.
Co?
Tu jesteś.
Z czym ci mogę pomóc?
Doda! Poszukajmy Dody. To jest Doda, to jest Doda.
To.
Nie, to jest Doda. Nie.
To.
To jest Doda!
Annaj.
Ania Rubik. <laughs> A pewnie Ania ktoś chciał napisać, ale Ania napisał. To jest dziewczynka czy chłopiec?
Na górę, na górę, na górę!
To jest chyba dziewczynka.
Na górę!
Co?
Na dół, na dół, na dół teraz. Ta, tu jeszcze, jeszcze. Tu, ta, tak.
Ta? Nie.
A nie chcę. A nie.
Maciej Stuhr.
Stukr.
No dobra, mamy. Michał Wiśniewski. No i ja tutaj mi... O. Krupa. <laughs>
Ja myślałem, że kupa.
No ja też tak na początku, nie? To? Tak.
Tak.
Małgorzata Socha.
To jest tata, to...
No i Zośko, nie wiem, tu.
O.
Robert Lewandowski.
To będzie ten bijatek, tak.
Ten. Nie.
Nie, ten co pokazuje tak klatę.
Ta? Myślisz? Tak. Weronika Rosati.
Na dół.
No i mamy trzy dziewczyny.
Ta, ten z tą lalką.
Także to. Adam Fidusiewicz.
To ten będzie.
Mamy dwóch, także ten to będzie na pewno. Ewa Chodakowska, tutaj mamy ją.
I to będzie ta, i teraz ta.
Kamil Stoch, nie znam Kamila.
I ta.
I Marieta.
Co to jest Marieta? No nie, Marieta. Nieźle, jest nieźle. Całkiem nieźle udało Ci się rozpoznać całkiem sporo gwiazd. Poszperaj jeszcze trochę w sieci, poprzeglądaj zdjęcia niektórych z nich i spróbuj ponownie. Z pewnością pójdzie Ci wtedy o wiele lepiej.
Ile?
No i mamy 52% <coughs> tego quizu.
52.
Także my Was już żegnamy. Dzisiaj był Dzień Dziecka, także z okazji Dnia Dziecka serdeczne życzonka.
Pokaż, który dzisiaj dzień i która godzina, o której nagrywamy. Nagrywamy o 15 2016.
Także z okazji Dnia Dziecka wszystkim Wam
Dziękujemy.
i składamy życzenia. I papa.
Wszystkim. Do widzenia.
Papa.
Do widzenia.